Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w dzisiejszym szczególnym dla mnie dniu, dniu szczególnym, bo jak się może domyśla jakaś grupa z Was, dzisiaj właśnie miałem urodziny, tak, urodziny dzisiaj miałem. Zgadniecie, które urodziny? Dzisiaj miałem już czterdzieste urodziny w swoim życiu, za które jestem Bogu wdzięczny i swojej rodzinie, moim rodzicom, za to, że po prostu było mi tutaj dane w taki długi czas w szczęściu i w zdrowiu po prostu być na ziemi. Także dzisiaj miałem te urodziny. Specjalnie kilka miesięcy temu ściągnąłem datę swoich urodzin z Facebooka, nie dlatego, żebym się wstydził, bo nie wstydzę się, jestem, jestem wdzięczny i dumny z tego, że tak długo już żyję na tej ziemi. Wręcz taką ciekawostkę Wam powiem, że po trzydziestych swoich urodzinach miałem taką depresję, sobie myślałem, bo byłem mniej dojrzały psychicznie i mentalnie i myślałem, że to już jest końcu, koniec zabawy, koniec najradośniejszej części życia, te od, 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 od nastu do trzydziestu lat. Jednak pamiętam jak dziś taką kilkumiesięczną po prostu jakby można powiedzieć, no taką można, te, można powiedzieć to zmartwienie, depresję, smutek, że ta, że ta data urodzin już tak szybko minęła, trzydziesta. Jednak w tym okresie miałem dużo rozmów ze swoimi przyjaciółmi starszymi. Jedna koleżanka mi powiedziała, ode mnie wtedy starsza, mówiła, że ta trzydziestka to jest od trzydziestu tam do czterdziestu lat, to jest jeden z najpiękniejszych okresów w życiu, ponieważ ciągle człowiek dalej jest młody, sprawny, jurny, a już jest bardziej dojrzały i na więcej rzeczy zwraca uwagę i jest świadomy niż w tych naszych głupich dwudziesto, dwudziesto, dwudziestu lat, okresie, dekadzie dwudziestolecia naszego życia. Bo człowiek wtedy dużo rzeczy widzi, jednak wydaje mu się, że już wszystko wie, ale tak naprawdę wszystkiego nie dostrzega i wszystkiego nie rozumie. I ta, ta, tak pewnie się ze mną zgodzicie tutaj, młodsi przyjaciele, tak, którzy macie tam poniżej trzydziestki, nie bójcie się tego okresu życia, to naprawdę, tak jak ta koleżanka moja powiedziała, od trzydziestu do czterdziestu jest piękny okres życia, naprawdę życia, życie, ży-, okres, który po prostu możecie oczekiwać z radością i nie musicie się tym przejmować. Tak samo dzisiaj kolejna inna osoba, starsza też ode mnie, powiedziała mnie, żebym się czterdziestki nie bał, że czterdziestka to po prostu jakaś kolejna liczba w moim życiu, że tak naprawdę to, to, to dostrzegę dopiero za kilka lat, że ta czterdziestka to praktycznie nic nie zmienia. Jednak ja chciałbym, żeby w moim życiu ten, te daty urodzin zmieniały i wytyczały po prostu taką Takie nie dość, że cele, ale też takie ocenę tego, co, jak spędziłem ten czas, dobiegając czy dochodząc do tego o, o, punktu w moim życiu. Dlatego kilka miesięcy temu już bardzo tutaj myślałem nad tym, jak jestem zadowolony ze swojego życia, jak, co bym, co bym zmienił, z czego nie jestem zadowolony i co chciałbym kolejne, w kolejnych na moich latach swojego życia osiągnąć i, i do, w jakim kierunku iść. Ciągle o tym myślę, mam otwartą po prostu opcję, ale chciałem, żebyście wy też zwrócili sobie na to uwagę. Takim jednym moim, e, taką myślą, co, co się tutaj mi przychodzi do głowy, e, nauczyłem się żyć takim trybem życia, jakby każdy dzień, i każdemu to preferuję, e, rekomenduję takie, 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 takie życie, jakby każdy dzień miał być twoim dniem ostatnim na tej ziemi. I to nieważne, czy masz dwadzieścia lat, czy masz trzydzieści, czy czterdzieści, czy pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, czy siedemdziesiąt. Jak nauczycie się żyć i brać z każdego dnia tyle, ile on ma do zaoferowania, jak myśląc właśnie z tą myślą, że to może być ostatni dzień życia, to nikt was rano z łóżka nie będzie musiał ściągać, nie będziecie musieli sobie budzików nakładać. Po prostu będziecie brali od życia pełnymi garściami, bo z pe- też z pewną odpowiedzialnością. Nie będziecie rzeczy odkładać na później, bo później może się nigdy nie wydarzyć. Będziecie też, nawet gdy się coś wydarzy, bo wiele osób spotkałem w swoim życiu, który nawet do czterdziestu lat życia nie dotrzymali, a niektórzy zaraz po czterdziestce odeszli z tego świata, to nawet żyjąc tak, jakby każdy dzień był twoim ostatnim dniem w życiu, będziesz miał taką, miała taki, taki, a, taki poczucie takiego spełnienia, gdy ta śmierć, gdy to przejście z jednego życia w drugie, które głęb-, bardzo głęboko wierzę, e, cię zaskoczy, bo <laughs> zawsze to będzie zaskoczenie, czy to przez długą chorobę, czy to będzie przez nagłą, nieoczekiwaną śmierć, czasami we śnie, czasami w wypadku samochodowym, czasami przez inne jakieś niezależne od nas, e, po prostu rzeczy. Także, żeby żyć właśnie tak dniem pełnym, z radością, z, z tym po prostu z, według wartości, które się głęboko wierzy, bo zdajcie sobie sprawę z tego, że jak będziemy żyli każdym dniem, jakby to by miał być ostatni, to, to nikt przecież w ostatnim dniu swojego życia nie chce zostawić jakichś takich głupich wspomnień, że się na przykład będzie kłócił z inną osobą, że na przykład będzie coś tam drugiemu źle robił, będzie chodził zdenerwowany. Nikt takiego życia, takiego dnia ostatniego w swoim życiu by nie miał. A jeżeli w to uwierzymy, że po prostu i nauczymy się tak żyć pełnią życia, to wyobraźcie sobie, że można w każdym roku swojego życia zrobić naprawdę więcej niż ludzie, którzy sobie z tego sprawy nie zdają, robią w dziesięcioleciu swojego życia. Bo ludzie, którzy sobie o tym nie myślą, nie są tego świadomi, to wszystko odkładają na później, a tak naprawdę najwięcej czasu mają ludzie ci, co wszystko robią teraz, a nie odkładając na później, bo wtedy się tylko chodzi taki skołowany, zamyślony, znużony, a każda taka wykonana rzecz, właśnie nie odkładana na później, w, w innym po prostu z innej strony daje po prostu motywację, daje radość, energię do robienia rzeczy następnych. Także to Wam tutaj sugeruję. Do tego sam też doszłem przez kilkumiesięczne tutaj rozmyślania na ten temat, co zmienić w swoim życiu, w którą stronę iść. Jedną taką właśnie wskazówką też, którą chciałem się z Wami tutaj podzielić. Widzę, że wiele osób z Was tam na przykład dba o swoje zdrowie i to też jest bardzo fajne. Ja też mówię, jak dbasz, tak masz. Wart, warto jest właśnie o swoją kondycję fizyczną zadbać, bo to jak dbasz na, w młodości, tak cię na starość trąci. Po prostu ta nasza praca nad, nad swoim zdrowiem, nad, nad swoim po prostu kondycją psychiczną, mentalną, kiedyś w przyszłości zaprocentuje. Brak tej pracy też zaprocentuje, w drugą stronę będzie po prostu to widać. Także zachęcam wszystkich do, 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 do pracy nad sobą, a z, te, z tematu pracy nad sobą tutaj widzę, że wiele osób tam propaguje jakieś diety, nie diety, później jeszcze sporty. To wszystko jest piękne, ale taką jedną fajną rzecz, co odkryłem już w swoim czterdziestoletnim po prostu życiu, jak z roku na rok sobie po, y, obiecuję różne postanowienia, to moim najpiękniejszym właśnie tutaj postanowieniem i naj, takim najbardziej efektywnym w swoim życiu, którym już y, y, przeżyłem, y, było takie postanowienie, że chciałem po prostu jeden już zeszły taki dawny rok w moim życiu przeżyć według przykazań Bożych. Czyli dziesięć takich przykazań naszych katolickim wierze jest i wszystkie te przykazania służą dobru człowieka i też bezpieczeństwu człowieka i też te, po prostu są wszystkie dla jego dobra. I chciałem po prostu jeden rok ze swojego życia przeżyć właśnie według tych przykazań, z czystym sercem, z czystym sumieniem, także jakbym któreś przykazanie zaraz złamał, zaraz budziłem sobie głęboki żal, sko- chęć taką do naprawy, oczyszczenie się przez sakrament właśnie spowiedzi. Tak, spowiedź tutaj jest bardzo właśnie istotna, bo zastanawiamy się nad tym, co zrobiłem, dużo częściej niż tylko raz na rok w Sylwestra. I właśnie ta praca taka u podstaw ma tutaj większe, po prostu większą efektywność, bo jest ciągła. Jest ciągła, po prostu nie robi się czegoś raz na rok, tylko się robi z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc, z kwartału na kwartał. I później w przeciągu całego roku, w przeciągu całego roku efekty są niespotykanie wielkie. Wyobraźcie sobie, że wcale nie trzeba wtedy myśleć, żeby o, o tym, że muszę dzisiaj iść pobiegać, bo po prostu e, przykazanie, które mówi nie zabijaj, nie zabijaj się siedząc w pracy albo stresując się, tylko idź pobiegaj i zadbaj o swoje życie, ci to nakazuje. Inne przykazanie, które mówi na przykład, żeby być dla, kochać bliźniego jak siebie samego, sprawia też, że twój każdy dzień twojego życia jest miły i przyjemny, bo jaki ty jesteś dla innych i jaką ty tą energię po prostu przekazujesz, czy dobrą, czy złą, ta dobra czy zła energia do ciebie też w tym życiu tutaj ziemskim wraca. I wcale to nie jest, to jest nie, ludzie mówią tak, że a, że grzeczne dziewczynki idą do nieba, a niegrzeczne mają niebo tutaj na ziemi. Nieprawda. Nieprawda, bo po prostu jak, jak taka sytuacja jest, że jesteśmy tutaj niegrzeczni, robimy sobie tutaj wrogów, robimy sobie po prostu tutaj rzeczy na złość, to to wszystko do nas wraca. I prawdą jest tutaj, chciałem tak powiedzieć, bo to sam się do, przekonałem w przeciągu tamtego roku w moim życiu, że dobrzy ludzie już część nagrody za to, odbier- za to, że są dobrzy, odbierają na ziemi. Bo inni ludzie też są dla nas dobrzy. Pewnie, że tam niektórzy to chcą wykorzystać i grać na tym, ale nie można być głupim i nie, się, nie wolno się dać wykorzystać, ale większość innych ludzi takich odpłaca się tym, czym po prostu do nich po prostu wychodzimy. Wychodzimy z otwartą dłonią, oni też taką postawę przyjmują. Także dobrzy ludzie odbierają już część tej wiecznej nagrody, w którą głęboko wierzę, już tu na ziemi. Także to był jeden taki rok w moim życiu, który to, to odkryłem. Zacząłem to później stosować w kolejnych latach swojego życia. Te po prostu takie postanowienie noworoczne, urodzinowe, żeby dalej trwać w tym w czystości serca, w czystości myśli, w dobrym po prostu nastawieniu do, do siebie, do innych ludzi i, i po prostu wtedy otwierają się takie horyzonty, że Parę lat temu otworzyłem właśnie tutaj na tym portalu taki, taką, taki, na facebookowym portalu grupę Rozwin Swoje Skrzydła, tak samo na YouTubie Rozwin Swoje Skrzydła, bo po prostu miałem w sobie taką energię, że chciałem się z tym podzielić z innymi ludźmi, że, że nie tylko sam po, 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 potrafiłem roz, rozwinąć swoje skrzydła, wznieść się na, ta, na takie niedostępne dla mnie poziomy, gdzieś jak miałem dwadzieścia lat, czy tam do trzydziestki, po prostu później wzniosłem się na takie po prostu wyższe, jakby powiedzieć, organizacyjne poziomy, że chciałem się z ludźmi tutaj, nawet tych, których nie znam, podzielić właśnie przez, przez ten sposób internetowy. Bo tak jak to wtedy się zaczęło właśnie, że mam dużo czasu dla siebie, bo nie odkładam nic na, na, na bok. Zacząłem mi się bardziej powodzić w biznesie, bo miałem lepszą postawę. Biznes mi się z-, zaczął gwałtownie, szybko rozwijać. Zwiększyły się też środki pieniężne. Po prostu na każdej po prostu płaszczyźnie swojego życia zobaczyłem bardzo szybkie efekty pozytywne. Także takim właśnie chciałbym się z wami tutaj spostrzeżeniem podzielić, że jakbyście chcieli w swoim życiu coś zmienić, to piękną właśnie sprawą jest to życie według przykazań boskich. Jeżeli nie wszyscy je znają, można tam w internecie sobie wygooglować, bo nie wszyscy wiem, że jesteście wierzący, ale właśnie częsta modlitwa, to tak jak teraz dużo ludzi często powraca do, do medytacji, to to jest to samo. Modlitwa to jest po prostu to, to, to samo, co medytacja. I, i wtedy po prostu w, do, do swojego wnętrza wchodzimy, łączymy konekcję się po prostu z Bogiem. Na wszystkich właśnie płaszczyznach nasze życie nabiera sensu i po prostu takiego pięknego wymiaru. I później to wyrasta to poza nasze, nasze granice, że będziemy się z tym chętnie i otwarcie z innymi ludźmi dzielić. I właśnie dlatego dzisiaj w dniu swoich urodzin chciałem się z wami podzielić, że takim pięk-, najpiękniejszym właśnie, e, właśnie tym takim postanowieniem w swoim życiu, które zrobiłem i odkryłem, jest właśnie to, żeby cały rok przeżyć z czystym sercem, z czystym sumieniem, być po prostu dobrym człowiekiem. Wtedy nie muszę myśleć o tym, że muszę biegać, bo po prostu sam wiem, że siedzenie przy biurku zbyt długie jest szkodliwe dla zdrowia i mi ten. Wtedy nie muszę myśleć, że muszę być dobry dla, dla innych ludzi, bo to mi te, te po prostu te nakazy mi tam mówią. A jeżeli, jeżeli się wyłamię, bo nikt nie jest tutaj jakimś Bogiem i, i każdy się tutaj gubi w tym, w tym, w tych swoich postanowieniach, to właśnie ta częsta spowiedź, częsta żal skruchy, pokory, żal za grzechy, po prostu wyczyszcza to wszystko w naszych głowach, w naszych sercach i możemy po prostu na nowo zaczynać i nie czekać, że o, wyczyszczę się wewnętrznie za dwa, trzy tygodnie, tylko zaraz po tym, jak, jak po prostu upadłem, jak po prostu byłem, złamałem swoje tutaj te postanowienie, zaraz nad tym pracować. I tak, tak to wszystkim mówię, że czasami ktoś rzuca, rzuca palenie papierosów, no i jednego zapali i później już po tym jednym wszystkie dalej znowu pali papierosy. To jest po prostu, jak nawet jakby tego jednego zapalił, jakby po tym jednym się przyznał, że a, źle zrobiłem i znowu przestałem palić, no to co to jest ten jeden papieros zapalony? To dalej jest człowiek niepalący. A człowiek właśnie sobie myśli, dużo ludzi myśli, a już jednego zapaliłem, to już teraz mogę dalej palić, bo już, no, już jestem palący z powrotem. Nie, to ten jeden papieros jeszcze nie znaczy, że jesteś pa- palący, tylko musisz po prostu być na dobrej drodze, żeby w to zobaczyć i spostrzec. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Chciałem się z Wami tym wszystkim podzielić tutaj w dniu swoich urodzin. To jest taki prezent, który chciałem Wam po prostu przekazać, bo też w swojej drugiej części swojego życia chciałbym więcej też dać społeczeństwu, ludziom, bo też przez swoje pierwsze tutaj dekady życia dużo od Was otrzymałem i chciałbym to część chociaż tego mieć możliwość Wam zwrócić. Także dziękuję wszystkim za tę Waszą obecność tutaj, za tą aktywność, za to, za to, że Was mogłem spotkać w swoim życiu, że jesteście częścią mojego życia. Wiem, że tam każdy mi dobrze życzy i nie gniewajcie się, że ja się wcale nie gniewam, że tam ich życzeń tych internetowych nie wysłaliście. Ja Wam życzę wszystkiego, każdemu z osobna najlepszego i do usłyszenia następnym razem. Cześć, pozdrawiam.